Dobra, proszę się ustawić na tle tych kanistrów.
A jest, mam.
<laughs> O, ich się podnieść nie da.
O, no, najwyższy, no, o dobrze, sto- no, dobrze, dobra, bo dobra, dobra, jest git, jest git.
Gruby co kłóca.
Siemanko, to jest już czwarty odcinek. Dzisiaj jest z nami Gul, Gul, Gulem jest Remień, ta?
Siema, kurwa. Catlist, catlist.
No to Gul, jest z nami Gruby, Łysy.
Elo.
No i jest, no i jest...
Gruby Jest z nami Natal, ksiądz Natal.
No i ksiądz Natan, ksiądz Natan, no i ekipa w komplecie.
Ksiądz Natan.
No i oczywiście jestem ja.
Oba, elo, lecimy speedrun.
Mamy już poziom trudny w dzisiejszym odcinku.
Zbie- zbieraj od razu, zbieraj od razu te miski z bomby. Ty.
Jak wiecie z pierwszego
Kurwa, ja biorę
Jak?
odcinka, musimy
aptekę.
Opa, jest znowu ten śmierdziel.
zebrać szczurasów.
Elo. Co jest? O.
What is this? O, on, ona będzie wstawać.
Nie, to nie ona.
Dobra, idziemy. Nie, nie będzie tak.
Ale ona wygląda jak moja dziewczyna trochę, zobacz.
Chodź, chodź, chodź. Chodźcie, idziemy, idziemy.
<laughs> Wygląda jak moja dziewczyna.
Dawajcie speedrun.
O kurwa, już?
A to jest
Nie.
Speedrun, idziemy.
trudny.
No.
Doktorek już wstał? A my też tu kozy zbieramy, czy coś innego?
Bierz to, bierz to, bierz ten, bierz ten bezpiecznik, bierz ten, bierz ten bezpiecznik.
Ja mam...
Ja mam apteczkę, ja mam apteczkę.
Chuj w tą apteczkę, nie
No dobra.
Ksiądz,
Dobra, no.
bierzemy tej apteczki, no.
ksiądz Natan, Jesus to jest ten.
Tu nikt nie ginie, tu nikt nie ginie. Dobra, idziemy od razu do pokoiku.
Kładź, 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 kładź tutaj od razu. Kładźcie od razu te bezpieczniki, albo na dół je bierzemy, nie wiem.
Na dół możemy je wziąć, no.
A gdzie jest rytuał w ogóle?
No to na dół.
Dawaj, robimy speedruna. Trzeba poprzenosić itemki od razu.
A, a apteczki, apteczki przy kom-, apteczki przy kominku, apteczki przy kominku.
No tak.
Ej, bo ona jeszcze nie jest aktywowana tym duchem. Patrzcie.
No bo trzeba bezpiecznik wsadzić.
A.
No to jeszcze jej nie rób.
Mm, to weźmy sobie, nie, to weźmy sobie na razie wszystkie itemy,
Nie, debilu!
O kurde!
wszystkie itemy.
Nie odpalaj, nie odpalaj jeszcze.
No, ja pierdolę.
Kto to odpalił?
Samo się odpaliło.
Samo się odpaliło, no.
<laughs>
Kurwa, a wszystkie itemy mogliśmy
Ale jesteś kasztan.
Ej, latarka mi nie działa!
poukładać.
Ty, a czemu mi też nie działa?
No bo jest cutscenka, bo ona się budzi, debilu.
Ty.
A, ksiądz Natan.
No już włączyłem.
Ale jesteś kasztan, kurwa, remień.
Nie no, co wy cipy jesteście, będziecie kurna bez nich grać?
No kurwa, człowieku, robimy oro.
A ty jesteś takim koksem, a to będziesz płakał.
No mówisz, mówisz, że robimy speedruna, po czym odpala się, no to teraz...
No to speedrunujemy z nią.
Dobra, tu są już trzy apteczki przy tym.
O, czekaj tam.
Nie ma, czekaj tam.
O, na nagrywkach jest... Oj, jest moja dziewczyna tu, zobacz. Tak podobna do mnie trochę. Ksiądz Natan.
Dawaj miskę.
Tu jest szczura z koło mnie.
Ej, mam miskę i miska... I cze, co ja karmię?
No, pod szczura, pod szczura dajesz.
Mój szczur wchodzi i go łapiesz.
Gdzie są kurwa... Gdzie jest kurwa szczur?
No tu miał, jest, jak na górę wchodzisz i w, w lewo.
Nie wiem, ja biegnę za księdzem Natanem.
Jest tu szczuras?
Co to jest?
Kurde, gdzie są szczurasy? Potrzebuję jeszcze klucza pozbierać.
Ej, co to, co to są te?
Stołówka zamknięta.
Bo tu jest jakaś probówka. Tu są dwie probówki jakieś. Ej, nie, nie.
To są bezpieczniki, kurwa.
O, mam klucz jakiś, dobra. Do stołówki, dobra.
Weźcie, pomóżcie. Gdzie jest...
Idę otworzyć stołówkę od razu.
Gdzie jest szczur, kurwa?
Ty, mam, mam szmatę obok siebie.
Gdzie jest kurwa szczur?
Musi ich szukać, no. Szczuru.
Jebany.
Mam szczura, dobra.
Ale... Gdzie je masz?
No, w stołówce jest jeden.
Bo ja mam... Ja mam miskę.
No ja też mam miskę.
Dobra.
Jedna miska jest na pewno przy tym.
Misek jest w twojej stołówce.
W jadalni, w jadalni, no.
Dobra, już jestem... Macie szczury? Ile mamy szczurów?
Tu jest dwie, no i nie wiem, ja nie mam, widzę żadnego.
No to bezpieczniki przynoszę tutaj.
Remień.
One dźwięków nie wydają nawet.
Ja bezpieczniki przynoszę.
Wydają, wydają szczury bezpiecznie ten głos.
Ej, tu jest strasznie dużo misek. W jadalni, na stołówce.
No przecież to powiedziałem przed chwilą.
No dobra, ale to ja powtórzyłem.
Dobra, już tu ja ładuję szczura.
Kurwa, gdzie szczury, szczury macie, no.
No nie odpalaj tego szczura. No tam.
Nie odpalamy?
No poczekaj, pozbierajmy te szczury i podpalimy kilka naraz, żeby ona dostała rage'a, wiesz.
Ja, ja się gubię cały czas w tych samych miejscach.
A my to już znam tę mapę na pamięć, kurwa, bo godzinę po nie chodziliśmy.
No, tu szczury są mnie. Tu dwa szczury. Kurwa, trzy szczury koło mnie.
Gdzie? Gdzie?
E, potrzebujesz klucza do kostnicy, ma ktoś?
Ja mam, ja mam.
Remień gdzie?
To chodź do mnie, Remo.
Remień, gdzie, gdzie ten szczury masz trzy?
No, w kiblu na górze.
Dobra. Ale na pierwszym piętrze?
To tu jest kostnica. Ko- Kostnica jest obok jadalni.
No to na trzecim piętrze.
Na ostatnim?
No.
Szmata chodzi na piętrze tam. Bez rage'a.
Ale tutaj tam nad tym kominkiem, nie?
O, kto to jest?
No, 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 coś takiego.
O, łysy gruby, dawaj te szczury.
Na samej górze te szczury są?
Gdzie?
No, no, no w kiblu.
Łysy gruby.
Wschodnie dormitorium.
Gdzie te bezpieczniki które miałem być?
Dobra, mam szczura swojego.
No ja byłem za tobą i nagle gdzieś poszedłeś na... O, jest szczur. Rzuciłem mu miskę. I gdzie te szczury zbieramy?
No, kurwa tam na dół.
No, na dół, za kominek. Za kominek.
Kurwa. Ej, no o nie, miałem szczura i go wypuściłem.
Wypuściłeś go, debilu.
Myślałem, że ten.
Co za tuchet.
A już go nie mogę złapać?
No
No musisz mieć miskę.
Może.
musisz drugą miskę.
Kurwa, jestem przygłupem.
Tu biega szczur po pierwszym piętrze po dywanikach.
Ja mam tu miskę, gdzie on jest?
O, uciekł.
Tu
Przy kominku.
Gdzie on jest?
jest, o tu jest, za tobą, nie.
Nie, o, masz go tutaj.
Gdzie?
No, pobiegł prosto, świecę na niego. Się nie rusza.
O tu jest, tu jest szczur, tu jest szczur.
No ja mówię do tego, o.
Ja go wezmę.
Ja kucam, tu jest szczur przy kucaniu.
Dobra, ty masz.
Chodźcie tu, piętro niżej, tu jest szczur.
Dawaj.
Kucam, kucam do szczura.
I dobra, mam, mam tą probówkę, mam tą probówkę.
Uciekł trochę.
O, wziąłeś tą próbkę. Kurwa, ja jej szukam z pięć minut.
No te probówki to jeszcze są z osiem mam.
Są bezpieczniki.
No, ale to wszystkie trzeba zna- wziąć.
Ale gdzie te probówki? To na dół wszystko tutaj, tak?
No to na dół wszystko, no.
Nie mogę odłożyć drugiego szczura.
No nie da się długiego szczura.
Weź tu tą, tą połóż, tutaj.
Ile mam próbówek? Pięć, z twoją całą ręce.
No.
Ale to trzeba go spalić i tak, bo jak mamy już dwa, on nie będzie z nim chodził przecież tak.
No.
Tu też jest probówka. A co to są
Mm.
No poprzenoście te probówki tutaj.
jakieś szmaty? Szmaty do czego służą?
No ile się zbiera, to jest też jakiś event halloweenowy chyba.
A.
Nie wiem, co tam jest za to. To samo z tymi dyniami.
Czyli ap apteczki są ten, apteczki są na górze, a to jest...
Szczur się tu już nudzi.
No.
No jaramy go, bo ja mam szczura w, w łapie.
No ja tak samo mam szczura, dobra. To lecimy.
Dobra, to odpalcie.
No to, to odpalaj, ktoś je- od jeden od...
Dawaj bezpiecznik.
Jeden odpalaj, to już chce.
Dawaj drugiego. Tylko że po kolei, żeby się nie zbugowało.
Dawaj
Kurwa, plecy
Dawaj, odpalaj.
bezpiecznik, dobra.
mam już.
Bezpiecznik, e.
Jest, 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 dawaj.
Prob probówka jest potrzebna.
Dawaj.
Mam jeszcze jednego?
Ta jest.
Ta, ja mam.
O.
Dawaj.
Dobra, jest bezpiecznik. Dobra, wkładam od razu bezpiecznik.
I do jadalni szukamy szczurów. Chodźcie wszyscy do jadalni.
No i baja, no i mamy trzy na dziesięć już.
Mam mis.
Można pozna- potem. Apteczki można zostawić przy kominkach.
No są tam. Jest tutaj. Tu jest dużo apteczek. Tu jest pięć apteczek. I probówek dużo tu jest.
No ja nazbierałem wszystkie próby.
E, biegnie!
No idzie, idzie, idzie.
Z góry jest?
Ale
Dobra, pobiegła.
Dobra, dobra, poszła.
Chodźcie do tyłu, chodźcie do tyłu.
jest, jest ta sama typiarka?
Pobiegła.
Chodźcie, trzeba wziąć po misce i wziąć tego. Jest na wózku inwalida.
Gdzie jest jadalnia? Dobra. Ksiądz, dawaj ksiądz. Nie, dobra, ten z kim co gra Sewi to jest Krzysztof, będzie łatwiej zapamiętać.
No jestem stary dziad.
No tu mam trzy miski, trzy miski w kiblu.
O, mam szczura, dobra. Ja mam już szczurka.
Jest tu szczur?
Ale mu.
Ja mam miskę.
No ja biorę bezpiecznik.
Dobra.
A te probówki do czego służą?
Do bezpieczników jestem. Weź szczura.
No wiem, ale to wszystkie bezpieczniki muszę.
No dobra, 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 git.
A te probówki
A jest, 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 biega, biega, zbiegła na dół, zbiegła na dół, zbiegła na dół.
Biega. Za kominek. Ta.
Gdzie na dół?
Nie, biegnie, wybiega.
O, tu jest. Ale to jest ta sama typiarka?
Dobra, cofnij, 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 cofnij.
Ona ma rage'a?
Cofnij. Tak, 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 tak.
No, no ma.
Nie mów fałki.
Ja mam jeszcze jedną czwartą.
Ja mam miskę.
O.
No, pobiega w lewo, w lewo pobiega.
Dobra, dawajcie, dawajcie do kominka.
Dawaj, dawaj, ja biorę próbówkę.
Na górę pobiega, dobra. Dobra, na górę, na górę poszła. Zajebiście.
Ile mam
Mamy ten? Mamy
Ile
jeszcze szczurów?
my?
Ile
mamy szczurów?
Mamy
Mamy
mamy szczurów?
szczura?
Ja mam jednego.
szczura, to będzie czwarty. No bo ja nie znalazłem szczura. Ja
Mam tylko
Ja
mam tylko
jednego?
też mam.
miskę.
Ta.
No to idź znajdź jeszcze.
O.
Ty, frajer na łóżku.
To jeszcze, czekaj, nie odpalaj. No dobra.
No już.
I chuj.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu!
Nie odpalaj.
Mam dyntkę. Aj, dio!
No.
Wbiła nam się do pokoju.
Dobra, to ja idę go uleczyć. Idźcie, szuk- macie, macie miskę?
Ja mam miskę, idę.
Mi, miska leży na schodach.
<laughs> Ale ją gonią.
Ja mam miskę, idę szukać szczura.
Molly uspokoi się zostanie ogłuszona wystarczającą liczbę razy. Gdy oczy Molly są czerwone, światło U V na nią nie działa.
Biorę ten, biorę apteczkę.
Gdy oczy Molly są czerwone, światło U V na nią nie działa.
O.
O, o.
W górze będą szczury, co?
Coś ci szmatą ci wykopa wyjebał, kurwa.
Puść mnie, pizdo. No puść mnie.
Puść mnie na lewy.
Lewy, kurwa, zajmujesz cały.
Wpuść mnie na lewy. Dobra, to idźcie, szukajcie misek i szczurów, ja pozbieram bezpieczniki tam do tego, do pokoiku.
Jeszcze jedna miska leży w tym, w, w stołówce, kurwa, w kiblu.
Ej, bo wy mi jeszcze nie odpowiedzieliście, do, do czego służą te probówki obsrane.
No kurwa, wsadzasz tylko bezpiecznik, żeby odpalić, jak tam ogień wsadzałeś, kurwa, koniec.
Jakie probówki? To jest bezpiecznik, kurwa.
No ale ten się tak
O, miska.
Podpalić pr- ten prąd, no.
zajmuje.
Ty, bo tu szczurów nie widzę w ogóle. Tu jest dużo tych.
Ja idę, do, ja idę na spawna, może na spawnie są.
Nie masz co robić? Nie masz co robić?
Mam dużo misek, a nie mam szczurów.
Umarłem. No nie mogę, no. No i go dopal,
Ale no.
Ej.
dopal go. No nie mogę.
No i nie zdążyłem.
<laughs> Ale no.
Bo ta typiarka to była u mnie.
Jest tu, siedzi gdzieś ci się tu apteczka?
No nie.
Idźcie go podnieść.
Była na górze ona. Ona była na górze jak coś.
Nie, nie, nie ma.
O, tu jest szczur. Dobra.
No, no szczur jest, bo ten, bo ko kosze trzeba przewracać, żeby szczury się rozpiły.
Ciężka robota. No, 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 that's right.
Dobra, nie, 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 nie. Chodź, weź ktoś apteczkę i ulecz tego, Reziego w tym, bo ja szczura niosę.
Dobra, zaraz idę po ciebie, remień. Ale wolno się tu chodzi.
Rage'a łapie chyba.
Ja jestem przy kominkach i nie widzę nigdzie szczurów.
Ja biegnę na dół, szczura idę zanieść.
No, możesz włożyć, jeszcze złapmy za dwa albo trzy i możemy odpalać.
Kurwa, szczurów nie mam.
Pragnę przypomnieć widzowie, że gramy na poziomie trudnym.
Pojebało.
That's right, widzowie, that's right, widzowie, właśnie mnie gul bije, widzowie.
Tu jest.
Ależ tutaj... E, zostaw mnie, gulu! Dobra. Idę do ciebie, remień.
Gulu. Zostaw mnie, gulu.
Cofnij, plecy, remień. Dobra.
To idzie go to uleczy, ty. Dobra, gdzie są te szczury pierdolone?
No, na dole się zrespiły, bo tam poszedłem
Widzowie, jak dotrwacie do tego momentu odcinka, zostawcie
Na dole to
kosz tam.
łapę w górę.
ja mam miskę, to chodź tam.
No tam na spawnie są na pewno, bo wywaliłem kosz.
Bo to bardzo ważne do rozwijania się.
Biegnę za tobą, Remo, jak coś.
Wywaliłem kosz, to na pewno się dziś powinny zrespić.
No ty gulu pierdolony.
Widział ktoś tą szmatę? Rage'a dostałem.
Tak.
No płaczę.
No i odpierda... Ty, ona jest chyba tu w piwnicach.
Bo ja szczuru, szczuru mam. Chodź szczur.
Leczyłem?
Bum, bum.
Bum, bum.
Nad kominkiem biega gdzieś.
No.
Ja mam szczura. Weź miskę, Remo.
No i czemu mi go zabrałeś?
Gul.
No i dobra, wracamy. Mamy już dwa szczury, tak? Czy jednego mojego tylko?
Je, jeden ty masz i jeden leży już tam.
Biegnie!
Ej, biegnie. Jedna osoba, jedna osoba, po kolei.
Na zmianę. Ja nie mam ufałki, ja nie mam ufałki, ja nie
Gdzie jesteście?
Teraz ja, teraz ja, ja.
Gdzie jesteście?
mam ufałki.
Ja,
Kończy mi
Na samym
teraz ja.
się.
dole, w spawnie.
Dobra.
Kończy mi się, dobra, szybko uciekamy.
Spawnie?
Ta.
Goni was, goni was!
Goni!
Lewo?
Go! No i zjadła mnie.
Przecież ja nie mam ufałki, to czemu ona tak szybko atakuje?
Ja też nie mam ufałki.
Windą do góry? Ty, winda nie działa.
Co z nim było?
Goń cię. Co, zablokuję drogę. Stój, no zablokowałem cię.
Jak tu do góry się biegnie stąd? O, dobra, trafiłem jakoś.
<laughs> Ale cię zostawiłem.
To... Ej, to odpalać szczury?
Dawaj, James.
Panowie.
Co?
Nie no, czekaj, pozbierajmy.
Odpalać szczury?
No poczekaj.
Chociaż nie wiem, czy... Czekaj, no mamy raptem dwa.
Ty, kogoś ona wącha, co jest?
Nie, no ona
No mnie.
Co ona ci robi?
jest... No hejta.
Idzie gulu.
Chodźcie szczury podpalić. Gdzie jest typiarka?
Gulu, nie zesraj się.
Tu się skakać.
Dobra, bo już ufałki nie mam, trzeba uważać.
Odpa...
Odpalasz szczury?
O, mam szczura, mam szczura, mam szczura, mam szczura.
Tam drugiego ja.
Za szybko to odpaliłeś, bo nie wiem, czy ze szczurem zdążę. Chuj, goni mnie. Chuj. Chuj, zamykam oczy już.
<laughs> Nie ma Remo.
Biegnie.
Biegnie, kurwa. Z... Je... Stoi tam
Dobra,
No ona?
przy wyjściu.
ja będę pierwszy świecił.
Ale ona płacze dopiero.
A.
Ona teraz powinna zacząć biec.
Tak, Krzysztof biegnie pierwszy.
Mamy gula. Dzień dobry, panie gulu.
Dwa są nawet gule.
Okno już popierdoliło się.
Nad nami ona jest chyba.
Tak.
Ej, ją łatwo można porobić, bo ona skakać nie może i można się przy barierkach trzymać tam na górze i skaczy, skakać.
Idzie, biegnie, biegnie, biegnie!
Do tyłu?
Kto świeci, kto świeci, po kolei.
O kurwa.
O!
To jak wy świecicie, no?
Dobra, ja biorę apteczkę. Ja biorę już cię lecę za nim.
Gul jest za tobą.
Gdzie ona go pociągnęła?
Na piętro pierwsze mnie wzięła.
Na samą górę chyba, nie?
Czekaj. Może mogę zobaczyć. Na pierwszym piętrze chyba mnie zostawiła.
Czekaj, ja cię nie widzę. A tam, nie, to na drugim.
Mm, prosto iść, no.
Ej, mamy, mamy dziesięć probówek.
Na pewno.
No tam chyba jeszcze leżą trzy.
Ej, nie mam...
Kurwa.
Idzie, jak szczura odpalić?
O, tu jest szczur, tu jest szczur!
No położysz miskę i szczura, patrz.
Miska, miska na, na samej górze. O, gól. Na samej górze w łazience.
Dobra, idę, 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 idę. O, kolejne okno wyjebało. O, i rejs.
Rage'a dostała. Jest na pierwszym piętrze nad kominkiem.
Obok mnie jest, obok mnie.
Na drugim piętrze nad kominkiem jest.
Ja nie mam latarki.
Uciekaj stąd!
Ja się zamknąłem w drzwiach i w chuj tu mam jeszcze latarkę.
Goni mnie, uważaj. Ona tam...
Nie gonicie.
No ale biegnie, o biegnie, biegnie, biegnie.
Je, a macie tego... Nie, o ciebie goni! Co jest?
Zabiła mnie znowu.
O! Dobra, biorę apteczkę. Dawaj, bierzcie, idź po te szczury.
Mam, mam szczura. No mam szczura jednak.
A to jest bez sensu, bo ja, ja z Prefire'em świecę w nią.
Mam na górze są, mam na górze.
Ja z Prefire'em świecę w nią i chuj, nie?
E, szczur tu jeszcze w kiblu jest.
Gdzie, gdzie w kiblu?
Gdzie są miski?
Chodźcie po szczura.
Nie wiem, ja to kurwa ty...
No trzecie piętro w kiblu, trzecie piętro w kiblu.
Chyba apteczek już tu nie ma na tym.
Dobra, idę po to.
Ostatnia apteczka.
Dawaj, kurwę, trzymam.
Idę po trzecie piętro w kiblu, idę tam.
Dawaj, ganiam tę kurwę.
O, jest.
Daj, bo spierdala w dół.
O, idzie, idzie. Ja go biorę i dawać.
Dobra.
Bierzesz tego szczura z trzeciego piętra?
Ja, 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 mam, ja mam szczura, ty masz szczura. O,
Rage'a.
To już mamy osiem.
i, i ona ma rejdę.
Jest ten szczur na trzecim piętrze?
dziewięć mamy.
Dziewięć mamy, dziewięć mamy.
Czyli jednego szczura brakuje.
Nawet daj, idziemy to szybko wsadzić. Tam na dole są dwa bezpieczniki.
Ja
Kurwa, gdzie
No ja mam,
tu chodzę z
zjebał?
ja mam jeszcze jeden.
Krzysztofem. Ja tu chodzę z Krzysztofem.
Ja jestem na dole już.
No idę już.
Tu nie ma szczura. Ej, goni ją.
No, no pod nami.
No i złapała go, no i chciałem pomóc i chuj.
O.
Ej, jej tu nawet nie słychać już.
No bo już jest dziewięć na dziesięć.
Patrz.
Dobra, odpalajcie te szczury.
O.
Dawajcie, bo ten, nie ma czasu.
Dawaj, dawaj tego szczura, Józef, masz?
Podnoś mnie. Podnoś mnie.
Ej, ja mam szczura, nie mogę.
Dawaj, nie skacz, no co ty skaczesz?
No chodź z tym szczurem.
Nie, idź z tym szczurem i nie puszczaj tego szczura, ja go uleczę.
Szczura mam. No zostaw mnie, ty kurwo.
No chodź z tym szczurem.
Ja jestem na najwyższym piętrze.
Ja mam szczura.
Gonicie? To idź,
Jestem z nią.
Biegnij, wsadź go.
dobra, ja no idę, idę Sebi. Ja idę po Sebi.
Wsadź go i odpal.
Ona, ona tu jest, nie?
Dobra, to czekaj, nie wkładaj szczura, nie wk... O, ja mam ufałki, ja mam ufałki, trzymam jego... Oj chuj, ja też umieram.
Wkładać szczura, bo wło- szczura włożyłem.
Dostała rage'a.
Odpalać dziewiątego szczura?
Ty, mnie też zje, zje mnie.
Ej, odpalać szczura czy nie?
Czekaj, no nie odpalaj, no nie odpalaj. Rage'a dostała, pobiega na górę.
Nie odpalaj, bo my...
Poul, ulecz nas.
Tylko ty żyjesz, tylko ty żyjesz, Sebi, ten.
Ej, nie, nie mów tak nawet.
No ty <laughs> żyjesz tylko.
O kur...
No ulecz nas, debilu, masz tu apteczki wszędzie. Ona dostała rage'a, biega po górze.
Tam apteczka masz przy schodach.
Nie ma apteczek.
No i G G.
Ja pierdolę, jaki noob, no.
Ja... No ale mówili, że jest na górze.
<laughs> No nas biega w pięć sekund, no.
No była.
No, ale się stykałem. Ale fake info dałeś.
Nie, no.
No. Ja lecę na razie.
Ej, ale nie było tam apteczek. O, i do kostnicy nas.
Ja będę potem.
O, Krzysztofa, Katlista i księdza Natana.
To co? Nową giereczkę trzeba wydawać.
Oj tak, oj tak.
Ja, ja już mam nową.
Oj, labirynt, labirynt.
Dawać.
Widzowie, macie spoiler, co będzie w następnym. Labirynt, jak dotrwaliście do końca, to labirynt będzie w następnym.
No, la, labirynt. Lecimy.
Dobra, ja będę, ja będę potem, siema.
Także... O kurwa, kamerka się rozjebała.
Dobra.
Ale się obsrałem w tym ostatnim.
Dawaj. Pobieramy nową. Ja już mam nawet linka.
Ale też.